Dzień dobry wszystkim z samego rana, chociaż już nie takie samo rano, bo godzina dziesiąta. Witam z miasta Pai, położonego w górach w północnej Tajlandii. A i tak zbieram się na śniadanko. No mam taki tarasik z takim widokiem. Dość sympatycznie. Prawdopodobnie dzisiaj skuterek z kolegą wypożyczam i będziemy tutaj eksplorować wyspę. Także zapraszam do oglądania. Jak się już dobrze rozbudzę, to będziemy kręcić jakieś fajne vlogi. Yo. No, zanim się jeszcze dobrze nie rozbudzę, to na razie jeszcze tutaj z osiedla coś ponagrywam. Zaraz na jakieś śniadanko. O, tu chyba jakąś szkołę mamy w okolicy. No nic, czekam na kolegę. Poszedł zrobić pranie. I no idziemy coś zjeść i pewnie po te skutery. Resztę na goglach trzeba obczaić. Eee, jakiś kanion tutaj jest do zobaczenia. Generalnie to są fajne dróżki, takie górskie, z zakrętami, więc coś co uwielbiam. Na skuter idealna sprawa. Hello. Więc lada chwila ruszamy. Taką maszynę biorę dzisiaj. Po przejściach. Trzeba zobaczyć, co jest zniszczone, co nie, żeby później nikt nie chciał jakiejś kasy, ale tu jest przerysowane wszystko, co może być, więc więcej nikt nic nie zobaczy. Bryka stoi. Ja pod siedem eleven. Moje standardowe śniadanko, czyli a, czekoladowy napój z mlekiem, zimny i jakieś ciasteczko. I planowo jedziemy e, kanion zobaczyć, chociaż tutaj też zaczyna delikatnie kropić, no ale to jest przelotne, są tutaj te wszystkie deszcze, więc a, szybkie ładowanko i lecimy dalej. Zdróweczko. A, i do zobaczenia. No. Fury zatankowane, góry przed nami, chociaż na razie jedziemy w te po drugiej stronie, ale nie widać stąd.
Ale są inne widoki też ciekawe. Więc razem z Joshem ruszamy. Josh, where are you? A. Josh się nie spieszy, ma wywalone, jedzie dziesięć na godzinę. Tu jakaś, jakiś camping. Jest Josh, jest Josh. <laughs> Let's go! Tutaj mamy miejscóweczkę fajną. Z domkami. Na polach. Jakiś hostel tu jest po drodze. Taki właśnie na uboczu, ale widać, że bardzo ładnie zadbanie. Wszystko. Zaraz muszę się spytać, ile nocka tutaj. I resztę idziemy do Josha, bo jakieś zdjęcia chcę porobić. Tam jest I love Pai. But question is, where we go now? To Bangkok or the toilet? No i generalnie jak będziemy robić przystanki co pół kilometra, tak to wygląda, to dotrzemy do dupy na raki, a nie do żadnej tej. Idziemy to idziemy na kanion. Tutun, turun, tun, tun, tun. No, jak już przed chwilą wspominałem, dotarcie do celu będzie trudniejsze z racji tego, że mam kompana i robimy co chwilę jakieś przystanki. No ale miejscówy są fajne, więc warto się zatrzymać. Eee, jestem bardzo ciekaw tego kanionu, jak będzie wyglądał, ale tu też mamy białego Big Buddę za mną, więc idziemy obczaić. A generalnie to to jest chyba jakaś świątynia, ja powinienem trochę ciszej mówić, ale zaraz tu poobczajamy wszystko. Kukniemy tu jeszcze. Josh też tam twardo atakuje z aparatem z tyłu. Ale mnie tutaj Budda najbardziej interesuje i zaraz idziemy na niego. No i tak zawsze mi się wydawało, że jak się gdzieś tu skitram na jakiejś wsi w Azji, tam jeszcze jest fajna miejscowa, no to będzie chill i luzik i fajnie, ale jednak wieje nudą.
Jak to na wsi. Dobrze, jeszcze tu jest coś nowego dla mnie, to można pozwiedzać i oko nacieszyć, ale tak na dłuższą metę to ja nie wiem, jakbym się tu odnalazł. No chyba, że gdzieś w dżungli całkiem. To tak. And Buddha. Tadam. Nie jest taki duży jak Big Buddha na Phuket, ale też ładny. Chociaż ma, ma być cztery, to to mi się bardziej podoba. A jest tu jakieś miasteczko w okolicy, gdzie jest biała świątynia, niebieska świątynia i czarna świątynia. Pięknie to wygląda, widziałem na zdjęciach.
I wonder how long it took them to make all this stuff.
Mhm. It's interesting.
Probably a long time. And so much money to like make a big Buddha.
<laughs>
You know?
No i tu jesteśmy przy takiej miejscóweczce przydrożnej. Pai Canyon. No i tylko jak Josh sobie skończy gadać z nowymi znajomymi, to idziemy zobaczyć, jak to wygląda. A, ale Josh już idzie. A tu, żeby podejść jeszcze pod ten kanion, trzeba podejść. Dosłownie, ale ładną trasą. <laughs> Ale nie mam sił już. No, jesteśmy na miejscu. Także pierwsze moje spojrzenie na to będzie równocześnie pierwszym waszym spojrzeniem. Hop. Krótki szpic. Dobrze to wygląda. Nie bardzo wiem, jak tu podejść. Trochę bliżej, żeby było bezpiecznie. Dlatego na razie nie podchodzę. No i docelowy punkt wyprawy.
No powiem wam, że ta ścieżka tu w jednym momencie, biorąc pod uwagę, jak wysoko tu jest, no to jest trochę wąska. I taki kanionik tutaj jest. Nie wiem w ogóle, po czym ja idę, czy to jest stabilne, czy nie. Ale zaczynam mieć mieszane uczucia. Naprawdę Tajlandia jest niesamowita. Dobra, idziemy tą ścieżką, ale już nie patrzę w telefon, żebym się nie zrypał. Tylko przed siebie.
Hello.
Hello.
Hey.
Hej.
Vas-y, fais une photo, je vais avoir l'air grosse un peu. C'est un petit avec mes légumes.
A nie mam dzisiaj dobrej równowagi ciała, więc
Enfin, pas trop proche. Euh. Tu veux t'asseoir?
się tam dalej chyba nie pcham.
Faire ça, voilà, hop là.
Chociaż teoretycznie tam jakieś przejście jest.
Pas bien là, hein? J'ai pas les bonnes positions.
Jednak ciekawość wygrała.
Ça va, c'est pas. Nous, on pourrait, mais bon, on n'est pas dedans.
Próbujemy iść, chociaż nie jest zbyt komfortowo tu. Ale jak to mówią, jest ryzyko, jest zabawa. Pytam się tutaj pani, czy to jest dobry pomysł, żeby się tu pchać. Powiedział, że nie. To równie dobrze mogły powiedzieć: Aleksander, idź. No niestety, bądź stety, ja zawsze reaguję na odwrót, jak ludzie mówią. Jak mnie do czegoś zniechęcają, to wręcz mi się chce. I chyba chwała Bogu, że tak mam, bo gdyby nie to, to bym nie był tutaj. A wygląda to tak. Więc chyba czasem warto iść za swoimi marzeniami, a nie za innymi ludźmi. Josh został z tyłu. <laughs> A ja jeszcze idę tam zobaczyć. No, no, not this. Josh zwariował.
Oh, I know, I know.
<laughs> Dobra. Już coś świruje. Chciał być lepszy ode mnie. Fajna miejscowa. No to wychodzi na to, że ten kanion to się ciągnie trochę i ciągnie. Z samej wyprawy tutaj to będzie można... O, ale widok. Zmontować jeden film. No. O kurde. Tu, tu już jest bardziej stromo. No nie wiem, w ogóle co to jest za podłoże, bo to się chodzi po tym jak po gumie. Ani to skały, ani to nie wiem, jakieś gleba. Cholera wie, co to jest. Czy to się usuwa, czy nie. A raczej nie będę sprawdzał. Najfajniejsze jest w tym, że to jest bardzo blisko, oddalone od miejsca, gdzie mieszkamy. Nie musiałem jechać osiemdziesiąt kilometrów, żeby tu dojechać, tylko osiem. Jakoś tak. A, i taka dobra miejscówka. Takich miejscówek to tu jest pełno. To jest też na tym patencie co wcześniej, że o kurde. Crazy man.
I'm gonna fall.
<laughs>
Bye bye.
Say bye bye because later you can't.
I know. I won't be here.
You don't care. Yeah.
I'll be over there.
<laughs>
<laughs>
Co miałem mówić? Aha, że to jest na tym samym patencie. Znalazłem miejsce. Poszłem po prostu do biura podróży, znalazłem plakat, co warto odwiedzić. A obczaiłem w goglach, no i znalazłem to miejsce. Jeszcze jest dużo takich, więc może się gdzieś wybiorę, może nawet dziś. Jungle, jungle, jungle. Jakbym się spieprzył, to pozdrawiam wszystkich widzów i <laughs> nie do zobaczenia. Żartuję, proszę oglądać, wciskać subskrypcję, dawać lajki, bo jak nie, to skaczę tam. John Rambo and Jungle albo Burgers and <laughs> fuck.
Alexander. You're gonna die. You record me?
Yeah, I do it.
You send it to me, I send it to you.
Yes. Okay, you try. But first, maybe I go.
Let's see.
Jeszcze troszeczkę zejdę. Mieć tu stabilniejsze nogi.
These have some, some gloves.
Okej, we try.
Some gloves
Ale jestem dowalony piaskiem.
would be great.
Shit. Aha. Josh to zrobił sprytnie, a ma buty.
It's like rock climbing.
Yeah, yeah, yeah. But you know, he's...
<laughs> There's no steps.
Yeah.
There you go.
Okay.
That wasn't that bad.
Yeah. For you, no. No nic, tu trzeba będzie cały odcinek zrobić z tej wyprawy. Tu się wypchaliśmy, niby jakaś ścieżka jest, ale generalnie <laughs> nikogo tu nie ma. Nobody who is smart not go there, but we go. <laughs> Rumble and jump. No i chyba znowu trzymanie aparatu.
I'm gonna come here. You want it? Let's trade phones. I record you and you record.
Yeah, maybe.
Here.
Yeah.
Leave it record. Here.
Okay, I have
Take my phone so you can record it on mine.
Uh-huh. Okay.
Put it in your pocket. Yeah. We'll see how he does. Come on, Poland. Where'd he go? Oh, there he is.
Okay.
Have what?
A photo?
Oh no. You want a photo?
Uh, not photo, you have uh, video, yeah?
Video. I'm taking video.
Okay.
Yeah.
Okay.
Easy.
Oh. He's got it. <laughs> He took the hard route. Yay! Woo! Hey, Poland! <laughs>
No i dobra, doszliśmy chyba już do ostatniego etapu tutaj kanionu. Jacyś ludzie są tam w oddali, ale wątpię, żeby się ktoś puścił tą drogą, którą my szliśmy. O, wszyscy zostają tam. Ej, za każdym razem jak myślę, że już jest koniec, to się okazuje, że to się ciągnie, ciągnie. Problem jest to, że tu jest piasek. Ja mam takie obuwie i w tym momencie zaczyna lać deszcz. Także nie mam pojęcia, jak wrócę, jak dalsze. No i proszę, końca nie ma. Kanion się dalej ciągnie. Znaczy tu się już chyba kończy. Ale ja jeszcze wyjdę na to pasmo. To jest chyba najwyżej położony punkt kanionu. Ale już chyba tam nie będę szedł i kręcił, bo a, no, ciężko mi równowagę utrzymać, jak patrzę, mam wzrok skupiony na telefonie, a nie na nogach własnych. No tutaj minimalny błąd może mieć duże skutki, zwłaszcza że tu się już jakiś piasek sypie, bo Josh coś tam, nie wiem co on robi. No, ale tu się osunąć to nie jest ciężko. Na widok taki. Prawie jak w Zakopcu. Almost, almost. Also, jeszcze tu tylko szybko nakręcimy ujęcie, bo tu to chyba najlepiej widać. A się kręci w głowie <laughs> od samego patrzenia na to. Żeby nie było, to to się jeszcze ciągnie na dół.
A wszystko to są jakieś pozostałości, jakieś chyba wulkaniczne te góry. A nie chyba go na pewno. Także to wszystko tutaj jest świeżyna. Jest i finisz naszej wyprawy. Już jeszcze musielibyśmy zejść w dół. A no nie bardzo. Mam na to ochotę. Znaczy ochotę może mam, ale nie w tych klapeczkach. So we are. Ale jaki poliglota, co? Dwoma językami sobie będzie nawijał. Fryz mi się zepsuł. Nikt nic nie mówi. Dobra, tu jeszcze podejdziemy tylko zobaczyć, jaka jest końcówka. No jest tu zejście faktycznie. Ale raczej nie będę tam szedł. Tam jakaś rzeka. Jo. Taką miejscówę tu znaleźliśmy. Z hamaczkiem. Ale jest przyjemnie. Nawet ten deszczyk mi nie przeszkadza. Zostaję. No, chciałbym. No i powiem wam, że w klapeczkach to tu się średnio schodzi. Mój kolega ma buty i chyba jest zaprawiony w takich tutaj szlakach. No ale ja... O! Pochwaliłem za wcześnie. Ale ja tu miałem problemy. Je. Yeah. Tam orła szczeliłem jednego, mnie trochę ręce pieką.
On the bad boy.
Ale tragedii nie ma. A on wybrał lepszą drogę, bo ma buty i się nie ślizga. A ja musiałem iść...
And we're down.
Good. Ja musiałem iść tamtymi szczelinami. Ale się udało.
Here, here. Touch here. Grab here. Go up with the muscles.
Perfect.
Not bad.
Yeah.
It was easier going up than going down.
Yes, yeah.
Oh yeah.
Mhm.
A chyba kończymy przygodę. Ja już mam dość. I jeszcze jedna przeprawa. Fuck. But now it's easy.
Another chance to fall. <laughs> Oh, shit.
No. No mam nadzieję, że się komuś filmik spodoba. Wiadomo, że robię to też, żeby jakieś własne marzenia spełniać, ale jakby ktoś tam razem ze mną miał uciechę, oglądając to wszystko, no to jeszcze większe szczęście dla mnie. No i się wydawało, że koniec. A jednak nie. A moje klapeczki. Ale mi ciepło.
We made it.
Yeah. Ostatnie przejście wąskie. I koniec. Teraz to już naprawdę. Run, run, run. No, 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 no. <laughs> Josh is, Josh is crazy. <laughs> Dobra. Żarty żartami. Ja już w hosteliku. Koniec wyprawy. Dzień się też już kończy. Pokoik był taki. Mam nadzieję, że filmik się podobał. Jeżeli tak, bardzo proszę o subskrypcję, o lajki, bo to wiadomo, się przyczyni do jakichś e, dalszych możliwości podróży, rozwoju kanału. Także zapraszam na kolejne odcinki. Mam nadzieję, że się podobało. Peace.